No i proszę Państwa, diorama największej jak do tej pory podobno bitwy pancernej wszechczasów, operacja Cytadela, znana bardziej jako bitwa pod Kurskiem. Ilość użytych makiet, modeli, czołgów tutaj no, robi wrażenie. Oczywiście nie odda tego do końca film, ale nad niebem, tło bym tutaj troszkę poprawił, ale to wszystko jest przeniesione z uwagi na to, że w budynku tym musieli zrobić miejsce na bursztynową komnatę, którą, choć jeszcze Wam nie widziałem, to jest magia kina, którą pokażę Wam jako pierwszą, a teraz jestem przed wejściem w ogóle do niej. No po prostu coś pięknego, coś pięknego. Jest już troszkę przykurzona, ja to widziałem, tą dioramę ustawioną, kiedy można było dookoła niej chodzić parę lat temu. I miało to swój taki lepszy efekt, lepszy odbiór był, jak można było tak dookoła tego chodzić. Tu jest to tak troszeczkę jeszcze niedokończone, no i przede wszystkim jest według mnie zakurzona już. Byłem tu, mówię, parę lat temu, to było to troszeczkę świeższe, bym tak powiedział. Chyba że to kurz bitewny osiadł dopiero. Dział artyleria samobieżna. Jeśli się nie mylę, są to Wespy. To oczywiście Sturmgeschütz 3, Panzerkampfwagen 4, Panzerkampfwagen 5 znany jako Tiger. No i po rosyjskiej stronie T-34 głównie.